Witam serdecznie na kanale Iwi Tarot, osoby spod znaku bliźniąt. Cześć, Iwi się kłania. To czytanko jest dla Was na miesiąc czerwiec. Mhm. A to jest ogólne oczywiście. Jeżeli chcecie, mm, jesteście ciekawi, co będzie się działo w miłości, w pracy, takie czytanka będą później przeze mnie nagrywane, także bardzo proszę o cierpliwość. Mm. A tymczasem bardzo proszę o subskrypcję, komentarze, lajki, no i oczywiście odzywajcie się na e-mail, który jest pod filmem. A tymczasem będziemy tutaj mm, mm, ogarniać, mm, czytać, co będzie się działo u Was na mm, przestrzeni czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kochani, tutaj mm, przewodnią kartą na ten miesiąc to trójka kielichów. Trójka kielichów. Chyba dobrze ją widać, dobrze. Trójka kielichów, wiecie, że to jest zabawa, to jest organizowanie imprezy, to jest um, gdzieś um, pójdziecie z przyjaciółmi, z partnerem, gdzieś się zabawić, coś fajnego razem zrobić poza domem, a może i w domu. Naprawdę mm, każdy z Was jest w innej sytuacji. W każdym razie to są fajne, miłe sytuacje, gdzie wyluzujecie, za, będziecie, no to jest czas na zapomnienie o sprawach, które męczą, które gdzieś tam y, powodują smutek, zmartwienie, więc to fajne, to się przyda na pewno. Ale zobaczymy, o co tutaj konkretnie chodzi u Was. No, o co tutaj chodzi? Zobaczcie, spełnienie marzeń. Okej, dalej. Dobrze. I co jeszcze? Ups, taka karta. No, ja mam wrażenie, że pojedziesz, pojedziesz gdzieś, pojedziesz w tym miesiącu i możesz spotkać kogoś, jakąś bratnią duszę. Możesz pojechać, jakby to powiedzieć, pojechać niekoniecznie z partnerem. I tutaj mo- może być taka opcja, że po prostu możesz zakochać się gdzieś, gdzie właśnie ta impreza będzie. Może to będzie wesele, może to będzie... Ym, komunie chyba już były. W każdym razie Gdzieś pojedziesz, gdzie możesz znaleźć bratnią duszę, gdzie będziesz się lepiej czuł czy czuła yy, niż z tą osobą, którą jesteś. Inna sytuacja to pojedziesz właśnie ze swoim partnerem, pan-, partnerką i będziecie spełniać swoje marzenia, więc słuchajcie, każdy w swojej jest w zupełnie innej sytuacji. Z-, być może zostawicie te czarne myśli, czarne, właśnie to, co powiedziałam wcześniej. To pozostawienie tego, co nie służy, to te zmartwienia, te troski, zostawicie je za sobą i po prostu będziecie się spełniać w jakiś sposób. Hmm. Do czego powinieneś dążyć w tym miesiącu? Zobaczcie, do spełniania właśnie swojego, swych celów, tego, mm, mm, czego realizować swoje pragnienia, swoje nadzieje, tak. Hmm. Bo wiecie, ta karta y, mówi o lepszym jut-, jutrze. To coś, co jeżeli pójdziesz za głosem intuicji, mm, to odbije się na twojej przyszłości. Będzie lepiej niż do tej pory. Mm. No proszę. Powinieneś dążyć do mm, jakby pozytywnego myślenia, do tego, by mm, doceniać to, co masz wokół siebie. Yy, doceniać rodzinę, doceniać mm, pracę, w jakiej jesteś, która daje ci ten majątek, która daje ci tą stabilizację. Yy, to pozwala ci realizować siebie, więc myślę, że ten miesiąc będzie bardzo dobrym miesiącem na to, by właśnie jeszcze coś może chcesz zrobić, jeszcze ci mało, jeszcze chcesz czegoś więcej, więc to jest fajny miesiąc na to, by realizować właśnie to, czego chcesz, czego pragniesz, te cele, właśnie to jest to, do czego powinieneś dążyć w tym miesiącu. Mm, pozytywne myślenie. To jest równowaga między dawaniem i braniem, więc niezależnie w jakiej i o co pytasz, w sumie to jest na wszystko odpowiedź. A czego się wystrzegać, no, powinieneś, bliźniaku, to myślę, że tej takiego hmm, takiej stagnacji. No ja rozumiem, że ty mm, doceniasz to, co masz, ale nie tak, nie, mm, Nie zaprzestawaj na tym, co już masz. O, myślę, że fajnie, że już stworzyłeś tą rodzinę, tą stabilizację, to, że właściwie mogłoby się wydawać, że już więcej nic nie potrzebujesz, jednak to może spowodować jakby nudę w twoim życiu, może i właśnie mm, taką stagnację, mm, może nawet zgorzknienie. Tak mi przyszło do głowy. No ale zobaczymy jeszcze, o co tutaj chodzi. Hmm. Dobrze. Czego się wystrzegać? Wystrzegać się kłamstwa, nieporozumień. Yy, wystrzegaj się podpisywania umów jakichś, kto może cię oszukać. Yy, poczucie straty tu widzę. Za kimś tęskn, to jest tęsknota za kimś, za czymś, za czymś, co minęło. Więc jakby nie zatracaj się w tych czarnych myślach. Hmm. Bo zburzy ci to twój spokój. Hmm. Ale nieuniknione wydarzenia w tym miesiącu, macie tutaj czwórkę mm, mieczy. Ta karta mówi o odpoczynku po jakichś ciężkich wydarzeniach. Coś się w przeszłości mogło zdarzyć w maju, czy tam jeszcze wcześniej i tutaj przyjdzie czas na spokój, relaks. Yy, więc tutaj fajnie tu jest pomedytować, tutaj jest dobrze odpocząć od wszystkich problemów. Yy. Pójść na spacer. Hmm. Zobaczcie, tu jest dziesiątka mieczy i wieża. Coś tu się zawaliło, to jest nieuniknione coś takiego. Jakiś etap w twoim życiu się skończy. Nie mam pojęcia, o co może tutaj chodzić. Hmm. Dziesiątka mieczy to jest jakieś zranienie, wbicie noża w serce, w plecy.
Może to jest rozstanie, może to jest zdrada. Nie wiem, o co tutaj chodzi. W każdym razie, słuchajcie, tutaj jest właśnie ta wieża, która nagle się zawala. Coś się kończy. Tu jakiś etap kończy się i jakiś nowy zaczyna w tym czerwcu. Jednak i właśnie po takim okresie będziesz odpoczywać. Nie wiem, co dla Ciebie to może oznaczać, ale zobaczymy, co każda karta przyniesie na każdy tydzień czerwca. Jakieś najważniejsze, najważniejsze wydarzenia w czerwcu, pierwszego, w pierwszym tygodniu czerwca u Was. W pierwszym tygodniu, no zobaczymy. Hmm, to jest ósemka buław, to jest ruch, tutaj są jakby spotkania, może przez internet jakieś rozmowy, umawianie się, wyjazdy. Hmm, tu mamy króla buław, więc być może jesteś tym królem buław, który umawia się z kimś. <laughs> Albo jeżeli jesteś kobietą, to właśnie z kimś takim się umawiasz. Czy masz kontakt? To jest jakaś stabilna relacja. Mhm. No dobra, o co tu jeszcze chodzi? Niesprawiedliwość. Hmm. Niesprawiedliwość. To jest może, um, jeżeli jesteś królem buław, możesz omawiać jakieś warunki w pracy. Jesteś na pozycji, w tym, tam gdzie jesteś, no to jest sytuacja stabilna, gdzie właściwie nie ma żadnych strat finansowych. Tutaj przez internet może y, są jakieś umowy. Także ten pierwszy tydzień właśnie taki będzie dla Ciebie, bliźniaku. Ale dobra, zobaczymy drugi tydzień. Nie jesteś gotowy na coś. Nie wiem, o co tutaj chodzi, więc zaraz zobaczymy. Za dużo opcji do ogarnięcia, do sprawdzenia. Nie jesteś gotów na decyzję. Więc tutaj są rozmowy jakieś, ale jeszcze nic nie podpisujesz, więc dalej się zastanawiasz. Ym, którą drogą, drogą pójść, co zadecydować. Właśnie ta dwójka buław to jest takie, stoisz w miejscu i myślisz. <laughs> To znowu decyzję będziesz musiał podjąć. A zobaczmy jeszcze.
Nic, no ty zrobisz wszystko po swojemu, czyli w swoim tempie. Nie będziesz się spieszyć z decyzją. Chcesz wszystko przeanalizować. Nie wiem, o jaką sytuację tutaj chodzi. Mm, ale dobra, trzeci tydzień. Macie królową buław. Tutaj wszystko się układa. To jest osoba bardzo radosna. Ona światło wnosi w, wokół swojej osoby, gdziekolwiek się pojawia. Wszyscy ją lubią. Ona właściwie wszystko załatwi, czego pragnie. Także zobaczymy, o co z nią tutaj chodzi. To jest ktoś z przeszłości. Wiadomości z przeszłości, które mogą Cię ucieszyć. Może od właśnie kogoś takiego jak ta królowa buław. Hmm. Spotkanie z taką osobą. Może król kielichów spotka się z królową buław. Tutaj właśnie ym, będziecie się umawiać. Może no, spotkacie się po latach. Ha, no fajnie. A w czwartym tygodniu tutaj macie moc. Moc tutaj, no, siła, moc, która drzemie w tobie. Tutaj jest spotkanie, więc y, ktoś tu dominuje nad... Y, kobieta dominuje nad mężczyzną, bym tak powiedziała. Królowa buław dominuje nad królem y, <laughs> kielichów. To jest silna osobowość. A król kielichów to jest taki fajny facet, który do rany <laughs> przyłóż. Ym, ciepły, pomocny, intuicją się ym, kieruje, szczery, więc to jest ktoś taki właśnie. A królowa buław, ona jest bardziej wyrachowana, bym powiedziała. I tutaj właśnie widzę, że do spotkania dojdzie. Tutaj do spotkania dojdzie. Hmm. To spowoduje, że odejdziesz od czegoś, co już ci nie służyło. Odejdziesz w coś nowego. To spotkanie spowoduje zamieszanie w twoim życiu. Zmieni się coś. Może odejdziesz na chwilę, by to sprawdzić, czy to nie jest coś lepszego od tego, co było do tej pory. Hmm, a zobaczymy jeszcze. To jest nowy początek. To jest nowy początek. Hmm, głupiec. Więc y, pójdziesz, no, obudzi się w tobie to dziecko wewnętrzne, obudzi się w tobie to, ta chęć przygody. Ym, I przez to jakieś stare struktury się zawalą. Być może ktoś zostanie zraniony. No nie wiem. Mam nadzieję, że komuś pomogłam. Ja już kończę to czytanko. Ja no oczywiście życzę szczęścia, trafnych decyzji. Hmm. No i do następnego razu. Trzymajcie się, pa.